Cześć!
Cześć! Już jutro po długiej przerwie wracamy do meczów z publicznością. Niestety na razie będzie to ograniczona liczba. W związku z tym mamy dla Was kilka zastrzeżeń, o które prosilibyśmy, abyście przestrzegali podczas jutrzejszego meczu. Po pierwsze, koniecznie przyjdźcie na mecz w maseczkach.
O nie, zapomniałem!
Jeżeli zapomnisz zabrać swojej maski, będziesz mógł ją kupić w czerwonej kasie. Po drugie, zachowujcie odpowiedni dystans na stadionie. Punkt gastronomiczny i depozyt będą zamknięte, dlatego nie zabieraj ze sobą zbędnych rzeczy. Do toalet wchodzi odpowiednia liczba osób. Jeżeli jest pełna, poczekaj na swoją kolej. Drodzy karnetowicze, wasze miejsca na jutrzejszy mecz nie obowiązują.
Bardzo proszę, zapoznajcie się z harmonogramem rozmieszczenia na stadionie na naszej stronie internetowej, tak samo jak osoby, które zakupią zwykły bilet. W razie potrzeby stewardzi będą do waszej dyspozycji.
Drodzy kibice, po meczu słuchamy komunikatu speakera i wychodzimy ze stadionu etapami. Pamiętajcie!
Jadymy durś!